Karkonosze znajdują się na południowym zachodzie Polski, graniczą z Czechami. W porównaniu do Tatr są górami dużo starszymi, są niższe, bo najwyższy szczyt Karkonoszy to jest 1602 metry, jest to Śnieżka, ale specyfika tych gór jest bardziej podobna do alpejskiej. Przy zachmurzeniu często chmura tak się nakłada, że te góry wydają się dużo większe przez właśnie tą chmurę, która najdzie na góry i robi taki efekt jakby czapy śnieżnej. Znajdujemy się przy wodospadzie Szklarki. Na terenie Karkonoszy znajdują się trzy wodospady. Kamieńczyk największy. W naszych górach mamy ducha gór. Nazywa się Karkonosz. Jest duchem, do którego trzeba czuć respekt. Duch gór nie lubi, jak się zaśmieca czy krzyczy w jego górach. Porusza się w niedozwolonych miejscach. Sprowadza się w tym momencie na siebie nie dość, że strażników gniew, to i ducha gór.
Turystów przyjeżdżających w Karkonosze zapraszamy do naszego centrum edukacyjnego. W miejscu tym każdy znajdzie informacje dla siebie, niezależnie od wykształcenia i niezależnie od wieku. Są tu zarówno wielkie, bardzo ciekawe zdjęcia, jak i aplikacje multimedialne. Całość jest skonstruowana bardzo przyjaźnie. Turysta dowie się, jak zachować się w górach, co może zobaczyć, co jest najbardziej atrakcyjne, jak dotrzeć w jakieś miejsca. My prezentujemy miejsca najciekawsze, zarówno po polskiej, jak i po czeskiej stronie.
Historia górnictwa na terenach Dolnego Śląska zaczęła się na początku wieku XII, kiedy przybyli na te tereny poszukiwacze cennych kruszców ze swojego pochodzenia zwani Walończykami bądź Walonami. Zajmowali się oni przede wszystkim wydobyciem rudy żelaza i kamieni półszlachetnych. Jeżeli chodzi o wydobycie kamieni półszlachetnych, to ono na tych terenach trwa nadal. A tutaj za moimi plecami jest skarbiec waloński. Tam w środku siedzi bardzo smutny Walończyk. Chłopak nie ma się z czego cieszyć, bo jak znalazł skarb i go nie zdążył schować, to 50% zabierało państwo, 30 kościół, 10 sieroty, dlatego ma taką smutną minę. Widzimy tutaj przepiękne kamienie półszlachetne, agaty, ametysty, kryształy górskie. Wszystkie te minerały na tych terenach można u nas znaleźć. Stare poradzieckie mapy świadczą o tym, że tutaj na tych terenach są 24 sztolnie i szyby, wszystkie długości 74 km. Ta sztolnia jako sztolnia poszukiwawcza rudy uranu została zamknięta w roku 58, a działała od 47. Z jednej tony rudy uranu na tych terenach uzyskiwano 2 kg czystego uranu, to bardzo dużo. 2000 ton najmniej czystej rudy uranu z tych terenów pojechało do Związku Radzieckiego. Wiemy, że na początku lat 50. przy wydobyciu i przeróbce rudy uranu pracowało ponad 7,5 tysiąca górników, a żyjących w tym momencie możemy policzyć na palcach obydwu rąk. Najczęstsze choroby popromienne to białaczka i pylica spowodowana pyłem radioaktywnym. Wiemy też na pewno, że Związek Radziecki skonstruował swoją pierwszą bombę atomową z rudy uranu właśnie wydobywanej z tych terenów. Tutaj za szybą mamy ślad rudy uranu, jest to smółka uranowa. Za szybą, w tym miejscu dokładnie ona się rozszerza i biegnie w głąb ściany skalnej i tutaj promieniowanie jest znacznie wyższe, dlatego został założony ołowiany ekran. Tutaj, jak widzimy, promieniowanie jest w normie, a przyłożę teraz licznik za szybę, gdzie to ruda się rozszerza. Słyszymy szybszą pracę licznika, promieniowanie rośnie. Czasami za szybą przekracza nawet 2,5 jednostki, ale ta szyba jest ołowiana, promieniowanie na nas nie przepuszcza i jesteśmy całkowicie tutaj bezpieczni.